Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim nowym kanale, z tej strony Miły. E, W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o perkach, które bardzo się przydają e, w grze multiplayer. Zacznijmy od początku, od czerwonych perków. E, Każdy z tych perków daje Wam określony bonus do gry i ważne jest, żeby dobrać odpowiednie perki do Waszego stylu gry. Dlatego opowiem Wam o wszystkich, ponieważ mnóstwo osób ma problemy nie tylko z doborem perków, tylko po prostu nawet nie wiedzą, co one oznaczają, wybierają byle co, byleby tam było, żeby fajnie wyglądało po prostu, który obrazek im się podoba. Um, I tyle. I po prostu tak grają po prostu przez cały, cały czas, nie zmieniając tych perków. A powiem Wam, że często robią one zasadniczą różnicę w grze, bardzo odczuwalną i Wasze wyniki mogą się polepszyć, jeżeli zaczniecie odpowiednio dobierać perki. Tak więc zaczynajmy. Pierwszy perk, który mamy, jest to Fast Recover. Przyspiesza on regenerację naszego zdrowia o trzydzieści pięć procent. To jest bardzo fajna sprawa, ponieważ jeżeli gramy sobie przykładowo hardpointa um, i strzelamy się z przeciwnikami, zabijemy jednego przeciwnika, on nas troszkę tam uszkodził, to o trzydzieści pięć procent szybciej nasze zdrowie się zregeneruje i możemy z pełnym zdrowiem, czyli sto H P, po prostu zmierzyć się z kolejnym przeciwnikiem. Bardzo przydatna sprawa. Persistence. Jest wokół niego dużo hejtu, dużo szumu, ponieważ jest to bardzo mocny perk. Daje on nam to, że po naszej śmierci punkty, które zdobyliśmy do score streaków, score streaki opisywałem Wam w poprzednim odcinku, te punkty nie są resetowane, ponieważ jeżeli nie mamy tego perka założonego, to przy każdej naszej śmierci punkty się zerują do zera i musimy po prostu zaczynać od nowa. Tak więc, żeby przykładowo użyć U A V score streaka, musimy zabić czterech wrogów nie umierając. Persistence daje nam możliwość, że w momencie, kiedy umrzemy, nasze punkty nie są resetowane, ale tych punktów musimy zdobyć dwa razy więcej. Czyli jeżeli U A V kosztuje czterysta punktów, to my musimy zdobyć ich osiemset. Nie jest to dużym problemem, ponieważ te osiemset punktów zawsze zdobędziemy w meczu, tak? Jest to zrobienie raptem ośmiu killi, to nie jest jakiś duży wyczyn. E, wiadomo, przykładowo V TOL, który kosztuje tysiąc osiemset punktów, musimy ich nabić trzy tysiące sześćset. Em, czyli już no, tych wrogów musimy troszkę pozabijać.
Aczkolwiek te perki ze średniej półki, które są w większości nieosiągalne dla graczy bez Persistence'a, z Persistence'em stają się osiągalne w stylu Sentry Gun czy Orbital Laser. Takie, takie score strike'i ciężko jest użyć po prostu grając już na wyższych rangach, ponieważ ginie się dość często, a Persistence to umożliwia. I dlatego jest wokół niego tyle hejtu, ponieważ ludzie się burzą, że e, więcej, przeciwnik więcej razy umarł niż killi zrobił, a mimo wszystko i tak potrafi sobie odpalić score strike'i i tych killi ponabijać. I jest to po prostu irytujące dla tych lepszych graczy, którzy nie używają Persistence'a. Flak Jacket jest to po prostu kamizelka, która nas chroni przed wybuchem granatów. Po prostu wszystko, co wybucha, zadaje nam trzydzieści pięć procent mniej obrażeń. Także jest to też fajna sprawa, jeżeli przykładowo wpadniecie w trip mine gdzieś, jeżeli przeciwnik zostawi, bo trip mine was nie zabije. Tak samo granat, jeżeli gdzieś w pobliżu was wybuchnie, czy często przeciwnicy używają bazuki do, do zabijania przeciwników, to też powinno was uratować, także mm, fajna sprawa. Ciekawa opcja na pewno. Skulker daje nam po prostu możliwość poruszania się dwanaście procent szybciej, jeżeli chodzimy lub kucamy. Większość graczy ma włączony autosprint, czyli w momencie, jeżeli idziemy do przodu, to postać nam automatycznie biegnie, ale grając taktycznie, przykładowo Search and Destroy, fajnie jest sobie włączyć właśnie, właśnie opcję chodzenia. Poruszamy się troszkę wolniej, ale jest nas mniej słychać i z tym perkiem poruszamy się o dwanaście procent szybciej, więc to też jest fajna sprawa. Agile mm, pozwala nam na szybsze przycelowanie, czyli szybsze przyłożenie celownika do oka. Także też fajna sprawa, jeżeli ktoś przykładowo używa ciężkich broni lub snajperek, wiadomo, to wtedy też skraca się ten czas, kiedy luneta zostaje przystawiona do, do oka. Jest fajną, fajną też opcją. Lightweight. Używany przez wielu, przez większość chyba osób, jeśli grają Search and Destroy, ponieważ bieganie jest o pięć procent szybciej i skakanie z dużych wysokości nie zabiera nam zdrowia, czyli przykładowo na crashu możemy sobie wejść tam na budynek, na sam szczyt, na dach i skacząc stamtąd możemy skoczyć na sam dół i nie zostanie nam odebrane zdrowie.
Restock. Mm, Restock daje nam możliwość, jeżeli rzucicie granata, po dwudziestu pięciu sekundach ten granat jest odnowiony. E, czy to będzie mołotow, czy to będzie termit, czy granat, obojętne. Daje nam po prostu dwadzieścia pięć sekund na odnowę, e, z powrotem swojego granata. Działa to oczywiście na wszystko. E, na smoke grenady, na oślepiające, na zwykłe granaty, na wszystko po prostu, wszystkie, wszystkie granaty. E, jeżeli używacie Combat Axe, to po prostu dostajecie jeszcze jedną. Także no fajna sprawa, fajny perk, ciekawy. Tactic and Plus po prostu daje nam dodatkowo, e, jednego t-, e, granata taktycznego, czyli smoke grenade, e, granat oślepiający, ogłuszający i tak dalej, i tak dalej. Overclock, e, przyspiesza ładowanie się operator skilla. Też fajna opcja, ponieważ można w jednej grze po prostu częściej używać operator skilli, co daje nam oczywiście więcej killi. Jest to bardzo ciekawa sprawa. E, Martyrdom, bardzo znany perk, e, jest dużo zadań z nim. Mm, jest on dosyć nowy, ale po prostu bez przerwy są jakieś zadania, żeby używać tego perka. E, co on daje? Daje on nam to, że po prostu po naszej śmierci w miejscu, w którym zginęliśmy, zostawiany jest granat i on wybucha sobie tam po trzech sekundach czy czterech. Jeżeli przykładowo któryś z wrogów podbiegnie do miejsca, w którym my zginęliśmy, no to automatycznie zostanie trafiony tym granatem. E, często denerwująca sprawa, jeżeli <laughs> właśnie ktoś się nadzieje na taki granat. Iron Lungs. Mm, jeżeli używacie snajperki, to zawsze macie tak, że po przycelowaniu celownik przez chwilkę stoi w miejscu i później zaczyna on się ruszać. Z tym perkiem on będzie dużo dłużej stał w miejscu. Po prostu ten perk pozwala na to, że jeżeli ktoś sobie przykładowo tam przy kampi gdzieś ze snajperką będzie siedział wcelowany, to ten celownik nie będzie mu pływał przez długi czas. E, także, e, no jeżeli ktoś po prostu lubi siedzieć gdzieś tam, e, w rogu ze snajperką, czy, czy przykładowo robi sobie Damaskusa, e, gold camo na snajperkach i po prostu, e, strzela gdzieś do botów czy coś, no to można sobie tego perka używać, bo po prostu wtedy celownik nie pływa i, e, dla osób, które nie umieją lub nie lubią grać snajperkami, no to jest fajna, fajna sprawa taka. E, także czerwone perki mamy już z głowy. Ja tutaj specjalnie zrobiłem taki goły loadout, żeby wam po prostu pokazać wszystko tutaj, e, co i jak, żeby tu wszystko było jak naj-, najprościej, najłatwiej pokazane. E, zielony perk Vulture. Mm, daje nam on możliwość zbierania amunicji, jeżeli zabijemy wroga, czyli w miejscu, w którym zabiliśmy wroga, pojawia się, e, amunicja, troszkę tej amunicji i po prostu możemy zbierać. To jest fajne dla osób, które umieją grać w taki sposób, że nie giną bez przerwy i po prostu już po jakimś czasie brakuje amunicji, tak? Także, e, ten perk jest fajny, właśnie przydatny.
Toughness, czyli perk, który zmniejsza odbicie broni do góry o sześćdziesiąt procent. Jest to bardzo przydatne przy snajperkach. Jeżeli strzelacie ze snajperek, e, i wróg zaczyna strzelać do was, to wasz celownik skacze we wszystkie strony świata nagle i nie możecie w nic trafić. Z tym perkiem, e, właśnie te odbicia celownika w momencie, kiedy ktoś do was strzela, e, są zmniejszone o sześćdziesiąt procent, czyli bardzo, bardzo mocno. I jest nadal możliwość przycelowania wroga, nawet jeśli on strzela do was. Także polecam, jeżeli ktoś gra snajperką, bo to jest też fajna sprawa. Um, Tracker. Bardzo często używany perk w Search and Destroy, ponieważ y, odciski stóp zostawionych przez przeciwnika są widoczne jeszcze przez cztery sekundy. E, czyli jeżeli śledzicie kogoś, biegniecie za kimś, e, to jest fajna sprawa, bo po prostu widać, gdzie on biegnie, gdzie on jest, macie, wiecie, że macie go przed sobą, także no ciekawa opcja, fajna, jeśli właśnie chodzi o Search and Destroy. Ghost. Jest to jeden z najmocniejszych zielonych perków. E, daje on nam naprawdę dużo rzeczy. Po pierwsze, e, przeciwnicy nie widzą nas na minimapce, jeżeli odpalą U A V. E, po drugie, V TOL, Predator Missile i Sensor, e, Heartbreak, e, nie oznaczają nas na mapce. Ten sensor, e, też nas nie widzi. E, czyli przykładowo, jeżeli przeciwnik włączy V TOLa, to on ma takie czerwone kwadraciki w miejscu, gdzie znajdują się przeciwnicy. Jeżeli macie Ghosta, on nie będzie miał was zaznaczonych i tym samym nie będzie do was strzelał. E, tak samo Predator. Jeżeli przeciwnik włączy Predatora, nie będzie miał was oznaczonych na ekranie, no i tym samym istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że po prostu nie, nie zostaniecie zabici przez Predatora. Jest to bardzo fajny, e, bardzo fajny perk. Do tego on nam jeszcze daje taką f-, fajną rzecz, że jest taki jeden perk, który jest Alert i High Alert. One po prostu ostrzegają przed, y, przeciwnikiem w pobliżu, ja zaraz do tego dojdę. Ghost, jeżeli weźmiecie Ghosta, przeciwnik was nie zobaczy, nie będzie ostrzeżony tym perkiem Alert. Także jest to naprawdę bardzo fajna sprawa, y, bardzo ciekawy perk. Cold Blooded, kolejny jeden z bardzo fajnych perków. Eee, po prostu ten perk to jest to, co ja mówiłem przy score streakach, że automatyczne score streaki was ignorują, nie będą was zabijały kompletnie, czyli Sentry Gun, Stealth Chopper, ten helikopter właśnie na niebie. Eee, jeżeli założycie ten perk, one nie będą do was w ogóle strzelały, będą was zupełnie ignorowały, także jest to jeden z no naprawdę bardzo fajnych perków, bardzo, bardzo przydatnych. Polecam sobie go używać. Hardwired. E, Hardwired mm, Jeżeli macie go założonego e, i przeciwnik odpali Counter U A V, czyli to jest to, co ja Wam mówiłem w poprzednim odcinku, że y, jest zamazana mapka, jest na szaro. E, Jeżeli jesteście wyposażeni w Hardwired, wasza mapka nie zostanie zamazana na szaro. E, Po drugie, E M P granaty nie będą Wam zamazywały waszego ekranu, czyli nie będą na Was działały w ogóle granaty E M P. Ani granaty E M P, ani ten Score Streak E M P System. E, po prostu będzie, będzie to, nie będzie to w ogóle na Was działało. I do tego jeszcze miny, te trip mine, które się po prostu przykleja do ścian, one również nie wybuchną, jeżeli na nie wejdziecie. Także jest to też bardzo fajny perk, którego, którego też naprawdę bardzo dużo osób używa. I jest on przydatny e, przede wszystkim właśnie, e, używany jest przynajmniej przede wszystkim na Search and Destroy, ponieważ tam najwięcej jest tych min. Mając ten perk, po prostu można sobie chodzić po tych minach i nic się nie stanie. Quick Fix. E, Kolejny bardzo mocny perk, mm, który jest przydatny, jeżeli po prostu dużo biegacie po mapie i dużo przeciwników zabijacie, z dużą ilością przeciwników się stykacie, e, ponieważ po zabiciu przeciwnika e, automatycznie y, mocno zwiększa wam się z powrotem, regeneruje wam się zdrowie. E, Jeżeli zabijecie kogoś z broni, z noża, e, obojętny z Combat Axe, e, automatycznie jest regenerowane wam zdrowie i to jest bardzo, bardzo przydatne właśnie w takich grach jak Dominacja czy Hardpoint, e, gdzie po prostu jest dużo przeciwników, biegają wszędzie dookoła i po prostu po-, jeżeli się z jednym strzelacie, dostaniecie obrażenia, e, ten perk automatycznie wam zregeneruje część zdrowia. Jeżeli połączycie jeszcze z Fast Recover, no to praktycznie bardzo szybko z powrotem będziecie mieli pełne zdrowie. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja, jeżeli właśnie dużo biegacie i się strzelacie. E, Kolejny perk, Amped, mm, daje nam możliwość szybszej zmiany broni. Czyli jeżeli przykładowo używacie snajperki, strzelicie w kogoś, ale nie zabijecie, tylko dostaniecie hitmarka, e, to po prostu możecie bardzo szybko zmienić na drugą broń, co tam macie, pistolet, katanę, czy obojętne co tam macie. E, Jest to też bardzo fajna sprawa e, do, do snajperek, do używania snajperek. Ale i nie tylko, ponieważ jeżeli wam się skończy amunicja przykładowo w broni, e, możecie natychmiast niemalże przełączyć sobie właśnie czy na pistolet, czy na katanę i dobijacie przeciwnika. Jest to na pewno dużo, dużo szybsze niż przeładowanie. Tak więc też bardzo fajny perk.
Perk Recon. E, Recon jest to dosyć nowy perk. Mm, po prostu jest on użyteczny, jeżeli e, gracie w jakimś, na jakiejś niedużej mapie, e, ponieważ po zabiciu wroga jest e, puszczony jakby skan i pokazuje wam umiejscowienie innych przeciwników na, na waszej minimapce. E, Problem jest taki, że ten skan jest dosyć mały, nie pokazują całej mapy, e, tylko to jest niewielki obszar. Mm, I to po prostu możecie ewentualnie się zorientować, czy gdzieś w jakimś waszym na, takim pobliżu, na niedalekim e, pobliżu jest po prostu jakiś przeciwnik. E, Ja raczej tego nie używam, bo jest to raczej dl- dosyć zbędne, ponieważ ja gram na słuch, na słuchawki, także jeżeli ktoś jest niedaleko mnie, to ja po prostu to słyszę. Nie potrzebuję tego. Aczkolwiek jeżeli ktoś na przykład y, gra bez słuchawek, no to fajna, fajna opcja taka, bo wtedy widać na minimapie, czy ktoś jest wokół, czy nie. I ostatni z zielonych perków, perk Gung Ho. E, Pozwala nam on na strzelanie z biodra, rzucanie granatów i przeładowywanie magazynka podczas sprintu. E, Fajna sprawa, jeżeli gracie przykładowo na takich małych mapach jak Shipment, e, po prostu potrzebujecie przeładować, możecie biec dalej, robić wślizgi, e, i w międzyczasie tak samo właśnie strzelać z biodra, z biodra czy przeładowywać. Ponieważ bez tego perka, w momencie kiedy klikniecie przycisk przeładowywania, automatycznie postać przestaje biegać, zaczyna chodzić i nie macie możliwości zrobienia wślizgu. E, Także też fajna opcja, jeżeli właśnie gracie na takich małych mapach jak właśnie Shipment czy Rust, gdzie po prostu potrzebna jest duża mobilność. Także polecam, bo też bardzo fajny perk. A no i na koniec mamy niebieskie perki. E, Na początek perk Hardline. On zwiększa nam ilość punktów zdobywanych za zabijanie przeciwników o dwadzieścia pięć procent. Czyli po prostu za każdego killa nie dostaniecie sto punktów, a sto dwadzieścia pięć punktów, co jest super opcją, mm, i- bo po prostu szybciej ładują wam się score streaki. To jest bardzo fajny perk, bardzo, bardzo lubię nim grać. E, Kolejny perk, Demo Expert, zwiększa on o dwadzieścia pięć procent siłę rażenia wszystkiego, co jest wybuchowe. E, czyli po prostu wszystkie granaty, bazuki i tak dalej będą zadawały o dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń. Tactical Mask mm, skraca czas działania taktycznych granatów przeciwnika o czterdzieści procent. E, czyli przykładowo, jeżeli przeciwnik rzuci ten taki zielony gas grenade, ten taki granat gazowy, co taki zielony dym puszcza, e, jeżeli wy w ten dym wejdziecie, to w tym momencie po prostu postać się dławi, zaczyna machać rękami, nie możecie strzelać, e, przy, przycelowując celownik i Zmniejszony, zwiększony jest rozrzut broni. E, I jeżeli macie tą maskę założoną, to po prostu czterdzieści procent szybciej e, dojdziecie do siebie i będziecie mogli normalnie strzelać. Perk Alert e, pokazuje Wam, gdzie jest wróg na minimapce, mniej więcej, jeżeli jesteście gdzieś bardzo blisko. Jeżeli przykładowo jesteście gdzieś za ścianą i wróg jest gdzieś koło Was, po prostu z drugiej strony ściany, to będzie to pokazane na minimapce. Engineer e, jest to trochę śmieszny perk, trochę, trochę taki zabawny, e, ponieważ mm, możemy widzieć, jeżeli przeciwnik sobie zrzuci care package, czyli ten score streak, tą skrzyneczkę taką, widzimy, co jest w środku. Jeżeli my zrzucimy, e, to widzimy, co jest w środku tak czy siak zawsze, ale mamy możliwość zmiany tego na inny score streak. Jeżeli przykładowo nie będzie nam odpowiadał ten score streak, który wpadł, mamy szansę po prostu jednej zmiany. E, I to jest też w sumie ciekawa opcja taka, jeżeli ktoś dużo używa e, care package'ów. Dead Silence. Mm, Kiedyś nieodzowny perk chyba każdego, ponieważ mając go założonego, nie słychać nas. Kiedyś nie było nas słychać w ogóle. W tej chwili, jeżeli mamy go założonego, słychać nas, jeżeli biegniemy, choć dystans jest bardzo skrócony. Czyli przeciwnik po prostu nie słyszy nas, jeżeli biegamy po całej mapie, tylko zaczyna nas słyszeć dopiero, jak już jesteśmy niedaleko niego. Aczkolwiek słyszy, jeżeli biegniemy. Nie słychać nas w ogóle, jeżeli chodzimy, kucamy lub się położymy. Wtedy po prostu nas w ogóle nie słychać. I to jest właśnie bardzo fajna opcja na Search and Destroy, ponieważ przeciwnicy nas nie słyszą, możemy się zakraść i jeżeli nie mają perka jakiegoś stylu High Alert założonego, to, no to nas po prostu nie zobaczą, nie, nie usłyszą. Także bardzo fajna sprawa. Bardzo dużo ludzi używa tego perka właśnie na Search and Destroy. Shrapnel daje nam po prostu możliwość, znaczy mamy dzięki niemu jednego granata więcej podczas gry. Granata, mołotowa, termita i tak dalej, i tak dalej. Perk High Alert. Różni się on od zwykłego alerta z tym, że jeżeli przeciwnik nas zobaczy, będzie patrzył w naszym kierunku, to my automatycznie będziemy o tym powiadomieni, ponieważ nasz ekran zacznie pulsować z jednej strony na żółto. Jest to bardzo fajny perk, ponieważ mm, można uciec, zanim jeszcze w ogóle przeciwnik zacznie do nas strzelać. Jeżeli gdzieś z daleka nas widzi, to nie zdąży nas zabić, bo po prostu my będziemy o tym powiadomieni. To jest naprawdę fajna, fajna opcja, fajna sprawa.
No i ostatni perk, Launcher Plus, daje nam po prostu jedną rakietę więcej, jeżeli używamy rakietnic, e, jakichkolwiek rakietnic. No i to byłoby na tyle. Także score streaki mamy omówione, perki mamy omówione. E, W następnym odcinku jeszcze nie wiem, czym się zajmę, e, ale na pewno e, postaram się Wam tutaj dać kolejną dawkę jakichś ciekawych rzeczy, coś, czego nie wiecie, żeby Wam się przydało w grze. No i żebyście stali się zawsze coraz lepsi. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć!